Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, jestem Natalia i tak jak Wam obiecałam, nagram parę otwarć kopert, ponieważ nie udało mi się do ostatniego odcinka tego dograć i dołączyć, także przepraszam Was bardzo. Napisałam Wam pod filmikiem, że około 19. Mam nadzieję, że do tego czasu się <laughs> wyrobię, chociaż jeszcze nie ma 18 godziny. No i co, nagram otwarcie kilku kopert i lecę spać. <laughs> Bo tak jak Wam już mówiłam, zaczęłam, wróciłam, co to jest? Nie wiem. Wróciłam na kurs prawa jazdy, znaczy wiecie, no ja dokupuję po prostu godziny, żeby to skończyć. Poszłam do pracy. <sighs> Także tak. Mam tutaj Justynki, Tatianki, Mariana, Mariana. Weźmiemy sobie też Anię, weźmiemy sobie Olę, weźmiemy sobie Gosię i weźmiemy sobie pszczółkę Maję. O, tak zróbmy te, otwórzmy, zobaczymy, co się w nich kryje. Ten odcineczek będzie bardzo, bardzo szybciutki. Zaczniemy sobie od kopertki Pszczółka Maja. Jest to kopertka z numerkiem 16. Czy ja gdzieś mam dłutko do otwierania. Także mówię, w kopertkach tym razem zrobiłam inaczej. Jeżeli ktoś sobie życzy przelew, proszę o taką informację. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś kopertki, proszę o wstrzymanie się z tą informacją, aż wszystkie kopertki wasze nie zostaną otworzone. Bo tutaj o, widzę jeszcze i Jani, i Mateusza, i Joli, i Gosi, i właśnie Hani. Także tak, o tutaj coś w ogóle krzywo podpisałam, dobra. Numerek 16 to jest Hani, tak? Tak jest. Także Haniu, tutaj dla Ciebie mega linie za dwie dyszki. W tej edycji kopert pisałam nazwę zdrapek. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał przelew, proszę do mnie napisać. Z ogromną przyjemnością wyślę Wam przelewy. Ale tutaj Hania ma jeszcze kopertkę na pewno. Nie wiem, jak to jest z krzyżówkami. Czy masz, czy nie masz, ale no. <laughs> Gratuluję, mega linie są Twoje. Kopertka numer 8 i to jest... Tracę ostrość. Gosia G. Także Gosiu, trzymam za Ciebie kciuki. Ja nie wiem, co jest w tych kopertach. To jest tak wymiąchane, że tutaj może być wszystko.
I w ósemeczce Gosi mamy ekstra pensja jedna sztuka plus krzyżóweczka XL. Także Gosiu, gratuluję. Mówię, tylko przypominam, że jeżeli ktoś jeszcze bierze udział w krzyżówkach, to też proszę się wstrzymać. I tak samo z kopertami, żeby potem w razie jak ktoś sobie będzie życzył wysyłkę, nie musieć wysyłać kolejny raz. Kopertka z numerkiem 10. To jest Ola Roxy. Olcia, trzymamy za Ciebie kciuki i u Ciebie mamy no, krzyżóweczkę XXL i krzyżówkę XL. Gratuluję. O, ładne te koperty. Nic za trójkę się nie pokazuje, <laughs> nic za piątkę, ale 50 też jest w grze. Mamy dalej Niula ze Szczecina i jest to kopertka z numerkiem 7. Dobra. Niech tak zostanie, niech się pokazują te największe. I tutaj dla Ani mamy owocowa eksplozja. Jedna sztuka. Także gwarantowana wygrana wpadła. Gratuluję. Dalej mamy Mariana, kopertka z numerkiem 4. Mówię, tak mi się wybrały. Ja po prostu jestem tak zmęczona, ja mam zakwasy tu, o tu, jak tak zginam, to mnie boli. I tutaj też mnie boli. Więc jakby nie mam siły. Kupiłam losy, te losy są niesprawdzone, leżą już no tydzień na pewno, jak nie lepiej. Praktycznie, wiecie, poszłam do pracy, myślałam, że będzie trochę lżej, okazało się, że nie jest. I te losy leżą i nie wiem, czy tam coś jest. Marian, trzymamy za Ciebie kciuki i Tobie wpada Lucky Day 2 sztuki. Także gratuluję Ci. Marian ma szczęście, niech to szczęście Cię nie opuszcza. Dalej Mariana kopertka z numerkiem 2. Ja się ogromnie cieszę, jak wygrywacie, cokolwiek wygrywacie, a właśnie udział w takiej zabawie, gdzie są gwarantowane wygrane, to już jest w ogóle super. W dwójeczce dla Mariana mamy szczęśliwe linie, jedną sztukę, także gratuluję. Dalej bierzemy sobie kopertkę Tatiany i jest to kopertka z numerem 1. Lubię jedyneczki. Także Tatianko, <clears throat> przepraszam, dla Ciebie mam, o, też szczęśliwe linie. Oj, widzicie, jedynka nie zaskoczyła. Ale gratuluję. Mamy tutaj Justynkę z Drapko, misie, kopertka z numerem 3.
I tutaj dla Justynki mamy owocową eksplozję, jedną sztukę, także gratuluję. I druga kopertka też jest Justynki z numerkiem 6. Ojej. A w szósteczce, kochani moi, mamy krzyżówka XXL, jedna sztuka. Nie jestem pewna, czy Justynka przypadkiem nie ma jeszcze jednej koperty, ale nie wiem. Powiem Wam, że teraz na tą <laughs> chwilę nie wiem, także jutro będę bardziej żywsza, to sobie jeszcze zobaczę, a Wy po prostu się odzywajcie do mnie, czy chcecie przelewy, czy chcecie. Przepraszam Was bardzo, musiałam na chwilę przerwać nagrywanie, także odezwijcie się do mnie, czy będziecie chcieli przelewy, czy będziecie chcieli wysyłkowo. Ja oczywiście teraz będę robić na nocne zmiany, więc będę miała dla tych, którzy już nie mają kopert. <laughs> Nie wiem, ja dopiero zaczynam z tymi kopertami, więc raczej jeszcze wszyscy mają te koperty, także no, idę spać. <laughs> Dziękuję Wam ślicznie za cierpliwość, Marianowi i Marysi na tą chwilę serdecznie gratuluję. No i co, słyszymy się w kolejnym odcinku na kanale. Dajcie mi chwileczkę, żebym się jakkolwiek przystosowała, zregenerowała i ja nagram dla Was te losy. Muszę w ogóle je sprawdzić, czy tam coś jest, czy nie, więc po prostu będę nagrywać i będę sprawdzać razem z Wami. Także nie zdziwcie się, jak zobaczycie jakąś datę. No, uciekam. Dziękuję za cierpliwość. Miłego dnia, do następnego odcinka. Buziaczki. Pa, pa, pa.